Ten teren zamieszkuje nasza grupa etnograficzna, Lasi. Po naszymu Lachy zachodniej Małopolski. Niy mōmy nazwy tak jak Lachy Sądeckie, Lachy Limanowskie czy od Dobrej. U nŏs ta nazwa sie niy zakorzeniła, bo to je za młode wszystko, za późno odkryty teren. Piszymy Lachy, w nawiasie napisem Lasi po naszymu w barze. Granica zachodnia, rzeka Białka. To jest granica między i dwoma różnymi regionami etnograficznymi i historycznymi też. Śląsk Cieszyński, zamieszkiwany przez Wałachów Cieszyńskich. Inna grupa etnograficzna, ale bardzo podobna do nas. Kapkę na dół mamy Górali Śląskich, z którymi nie graniczymy. Graniczy nasza grupa etnograficzna z Góralami Żywieckimi od południa, no i od wschodu Krakowiacy Zachodni. Gdzieś tutaj granica nieregularnie przebiega między Oświęcimiem a Wadowicami. Wadowice to też są Lasi. To jest nasza grupa etnograficzna. Tu jest taki inny kapkę kolor, to też są Lasi, ale mają swoją nazwę Dolanie, na Żywiecczyźnie. Pas między Żywcem a Suchą Beskidzką. Tam jest takŏ dolina się ciągnie i w dolinie też żyli właśnie Lasi, Dolanie. Kapeckę inaczej oni się ubierają. Łońskiego roku na Laskim Ôzgraju, jak ktoś był i oglądał zespoły, to była grupa Dolanie z Gilowic. Można było pooglądać ich stroje. Porównywaliśmy je do naszych.
Grupa Gilowice.
Ogólnie nasza grupa jako Lachy nie kończy i zaczyna się na tym obszarze. Lachy, tak samo jak i górale, to jest coś większego.